Morsujesz tylko dla mnie, kręcisz dla mnie, do wody weszłaś dla mnie, wyglądasz idealnie, morsujesz tylko dla mnie, ej, ej. Widzę ciebie mała, jak jesteś doskonała, jak bardzo mnie to jara, jak bardzo mnie to jara. Wchodzę do przerębla i robię pierwszy reset, biorę zawsze dla siebie najpiękniejszą kobietę. Biorę ciebie mała, chcę byś tu została, chcę byś skarbie dziś w nocy ze mną morsowała. Lubię jak się droczysz, myszko, lubię jak dochodzisz, uważaj moja mała.
Słuchajcie, wybiegu, wybiegu, ruchu przy. Słuchajcie, proszę chwilę ciszy. Halo, halo, halo.